Siemanko, tutaj Brutaaal. Ogólnie obiecałem już jakiś czas temu nagrać vloga. Wyszło jak wyszło. No, tak więc postanowiłem, żeby każdy mógł zobaczyć, jak wyglądam, bo to chyba budziło największe zainteresowanie wśród was, tak jak mniemam. Jak zauważyliście pewnie, kurde, na chwilę obecną jakieś 2 godzinki temu zmieniłem miniaturkę, jest teraz moje zdjęcie. Szukam osoby, która by mi zrobiła tło na kanał. No, ogólnie najróżniejsze. Dziś postaram się wrzucić konkursik. Polegałby na pobraniu darmowej gierki i zdobyciu w niej więcej punktów niż ja. Nieważne ile poziomów, nieważne ile bonusów złapiecie, na jakim poziomie trudności. Macie po prostu zebrać punktów więcej niż ja. Nagrodą będzie na start 250 platyny. Myślę, że warto się podjąć. Dzięki, siema.